I znowu Chorwacja, Marina Baotić. Wpływamy między katamarany przy wietrze zmiennym tak naprawdę w tej chwili. Rzuciliśmy na luz. Nie potrzebujemy prędkości. Chcemy zacumować po prawej stronie za ostatni katamaran przy betonie. Posuwamy się inercją w tej chwili. Skręcimy przed manewrem w lewo, żeby zrobić sobie więcej miejsca potem na cofanie. Więc już delikatnie koło w lewo i możemy zacząć już lewym wstecznym hamować i nabierzemy troszeczkę rotacji za chwileczkę. I lewa wsteczny, czekamy. Zapięty lewy, bardzo szybko się obracamy. Podjeżdżamy do przodu, rotacja jest. Możemy zacząć obydwoma hamować na wsteczny. Rotacja cały czas będzie, nawet dużo mamy rotacji, więc może tylko prawym. Lewy odpuść. Tylko prawym, tak? Nawet mocniej jak chcesz, jak za blisko podjeżdżamy, tam blisko, dobrze. Bardzo ładnie obracamy się. I teraz już oba wstecz i na małej wstecz będziemy cofać na miejsce do zacumowania. Sternik opanował już rotację. W zasadzie już na samym kole może spokojnie podchodzić. I kończymy podejście lewą burtą blisko jachtu. I ładnie podchodzimy równolegle na luzie. Sternik kontroluje czysto na kole. Nie potrzeba się kręcić. A jedziemy idealnie na wprost. To będzie hamowanie na obu maszynach. Dobra. O, wystarczy nam, nie? Ruszamy. Ok, sternik dał obie naprzód. Tutaj z prawej burty blisko beton. Trzeba uważać, żeby rufą nie zahaczyć. Natomiast z lewej mamy mooring. Jeszcze nie skręcamy. Prawy luźny, a lewy daj na wsteczny. Miniemy ten mooring, bo bardzo blisko go mijamy. Lewy na wsteczny. Tutaj mamy bardzo blisko mooring. Lewy wsteczny, bo zobaczcie, pod prawy silnik podchodzi nam taki dobrze wystający. I jak ładnie odrzucił rufę. O, już, i już jest bezpiecznie. W tej chwili pan sternik dał prawą naprzód i wychodzimy. Dokłada drugą, nie wystarczy tego zakrętu.